Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Ewa Zapała, czyli producent programu Buziaczek. Już od najbliższej niedzieli o godzinie 16:20 wraca na antenę Małopolskiej Telewizji Kablowej wasz ulubiony program dziecięcy Buziaczek. Za moment pojedziemy do przedszkola i zapytamy przedszkolaków z przedszkola 31, jak spędzali wakacje. A potem przypomnimy wam, co w czasie wakacji działo się w Tarnowie. Pamiętajcie, co niedziela 16:20 program Buziaczek. Na razie, pozdrawiam. Mam do Was takie pytanie, gdzie spędziliście wakacje? Ale zanim mi na to pytanie odpowiecie, bardzo proszę, żeby dzieci z przedszkola przedstawiły mi się po kolei, dobrze? Zaczniemy od pana.
Ja jestem Antoś. Gosia ja jestem. Asia. Ja jestem Zuzia. Daniel. Mateusz.
A ja jestem Ewa, bardzo Was serdecznie witam. Słuchajcie, każdy z Was gdzieś był na wakacjach. W takim razie opowiecie mi o wakacjach, dobrze? Antoś, zaczynamy od Ciebie.
Ja byłem w górach.
A daleko te góry są? W Polsce czy gdzieś za granicą byłeś?
Za granicą.
A jak te góry się nazywają? Pamiętasz?
Tatry.
Aha, to raczej w Polsce. Za granicą naszego miasta, tak? Jak w tych Tatrach było? Podobało ci się?
Było dużo śniegu. Na nartach jeździliśmy.
W lecie? Antoś, ja mówię o wakacjach. To chyba ci się pomyliło z zimowymi feriami. A gdzie byłeś na letnich wakacjach?
Nad morzem.
Nad morzem. I jak tam nad tym morzem było? Jaka to była miejscowość? Pamiętasz? Ale morze było. To najważniejsze. A koleżanka gdzie była?
Ja byłam nad wodą.
A w którym miejscu?
Koło granicy.
A wiesz, koło której granicy? Ale gdzieś koło granicy, tak? A z kim byłaś?
Mhm.
Opowiedz nam.
Z całą rodziną.
A kto wchodzi w skład twojej rodziny?
Mama, tata, mój brat i moja siostra.
A ty jesteś najstarsza czy najmłodsza?
Najmłodsza.
Aha, i co robiliście nad tą wodą?
Ja pływałam, a potem wróciłam, jak sobie chwilę popływałam.
A rodzeństwo co robiło?
Też pływała.
A tata z mamą?
Mama trochę się zamoczyła, a tato w ogóle się nie moczył.
To może tata nie umie pływać?
Mhm. <laughs>
Mamy tu jeszcze jakiegoś jednego kolegę, poczekajcie, jak ty masz na imię?
Norbert.
Norbert, a ty gdzie byłeś na wakacjach?
Na Węgrach.
Na Węgrzech byłeś. W jakiej miejscowości? Pamiętasz?
Nie.
Nie pamiętasz. To może to jakieś ciepłe, ciepłe źródła były? Może Hajdúszoboszló? Nie pamiętasz? I co tam robiłeś z tatą i z mamą? Odpoczywałeś, tak? To teraz koleżanka nam dalej powie. A ty gdzie byłaś na wakacjach?
Ja byłam na Słowacji.
O, ja nie mogę, na Słowacji to za granicami Polski byłaś. I co tam było?
Kąpałam się i byłam w zjeżdżalni.
Kąpałaś. A masz rodzeństwo?
Mam większą siostrę.
A patrz do kamery, zobacz, tam wszyscy, bo chcą zobaczyć twoją buzię. Masz siostrzyczkę czy braciszka?
Większą siostrę.
Większą siostrę i też była z wami na wczasach?
Tak.
I fajnie było?
Tak.
Bardzo się cieszę. Zuziu, a ty gdzie byłaś?
U babci na wsi.
A jak jest u babci na wsi? Właśnie, opowiedz, jak jest u babci na wsi.
Fajnie.
A co się u babci na wakacjach robi? Zuziu.
Bawi, biega.
A babcia ma na przykład kurki, kaczki, krówkę ma?
Ma.
Żywe wszystko, prawdziwe?
Tak.
Takie, co w mieście nie ma.
Nie.
No i na przykład powiedz mi, pomagałaś babci w gospodarstwie, czy nie bardzo?
Nie bardzo.
A czemu nie bardzo?
Bo goniłam z kuzynką.
A goniłaś się z kuzynką, tak? Ale ty byłaś z rodzicami u babci, czy po prostu rodzice zawieźli cię do babci, bo musieli pracować w czasie wakacji?
Nie, z rodzicami.
A paliliście ognisko?
Nie.
Nie paliliście, a robiliście grilla?
Tak.
Tak? A babcia jest fajna?
Fajna.
A powiedz mi, co u babci na przykład najbardziej lubisz jeść?
Jajecznicę.
Jajecznicę. Specjalizacja babci to jajecznica, tak?
Tak.
A kolega sympatyczny gdzie był na wakacjach?
W górach na Słowacji też.
Też za granicą. I jak było? Opowiedz.
A, dobrze.
A co zobaczyłeś w tych górach?
Śnieg.
Śnieg zobaczyłeś, tak?
Ale trochę.
Trochę tylko śniegu. A kolegów jakichś na przykład poznałeś z zagranicy, którzy mówią w innym języku?
Nie, bo ja ich nie rozumiałam.
Pewnie mówili po angielsku albo po niemiecku, tak?
Nie, po słowacku.
A po słowacku mówili. I co, ciężko było ich <laughs> zrozumieć?
No.
A mnie się zawsze wydawało, że słowacki jest do polskiego podobny.
Podobnie, tylko że trudniej trochę mówią.
Tak bardziej dziecinnie.
No.
I mówi, że mało można zrozumieć.
Mhm.
Ale ogólnie było fajnie.
No.
Pojechałbyś jeszcze raz?
No. I byłam jeszcze u babci.
No opowiadaj, jak było u babci.
Były krowy, kaczki, ale koni nie było.
Nie było koników?
No. I jest kogut.
Prawdziwy? I nie rzuca się na dzieci?
Nie. Chyba że się dokucza.
A powiedz mi, a babcia ma pieska?
Dwa.
Dwa pieski. A powiedz mi, czy wolno takie pieski głaskać, które pracują w gospodarstwie?
Nie, to nie gospodarskie. One pilnują, żeby nikt się nie włamał.
Aha, takie psy do stróżowania, tak? I pilnują babci. Rozumiem. A ty gdzie byłeś?
Ja byłem u babci.
U babci byłeś. A gdzie babcia mieszka?
Babcia mieszka w Zochowie.
W Żuchowie, tak?
Zochowie.
Gdzie to jest?
A blisko Tarnowa.
Blisko Tarnowa. I też ma zwierzątka takie żywe w gospodarstwie, czy nie? A jakie ma babcia zwierzątka?
Kury i piesek latem.
I piesek biega, tak? A duży ten piesek?
No.
A lubi dzieci ten piesek? Aha, czyli słuchajcie, rozumiem, że wakacje były bardzo udane, tak? Mamy tu jeszcze jakąś koleżankę. Dzień dobry, sympatyczna koleżanko blondynko, jak masz na imię? Przedstaw się.
Nikola Fonta.
Nikola. Nikola, gdzie byłaś na wakacjach?
Nad morzem, na Morskim Oku.
Nad morzem, nad Morskim Okiem? No trochę w innym kierunku jest Morskie Oko. Chyba w Zakopanym. Aha, byłaś nad morzem i nad Morskim Okiem, tak? A to przepraszam bardzo. A w jakiej miejscowości byłaś nad morzem? Pamiętasz, Nikola?
Tak pamiętam.
A co to była za miejscowość?
Byłam tam z mamą i z tatą.
A nadmorska po prostu, ja rozumiem. I co tam robiłaś z mamą?
Oglądaliśmy tam.
Coście oglądali, powiedz.
No jedliśmy tam, oglądaliśmy, tak.
Rybki? Nikola, a powiedz mi, a jak się robiło ciemno, to było ognisko, czy grilla paliliście?
Nie, jechaliśmy do domu nocą.
Do domu, czyli cały dzień zwiedzaliście okolice, a potem jechaliście do domku. A co robiłaś w górach nad Morskim Okiem? Co tam widziałaś?
Byłam tam i spałam, i spałam, a w niedzieli przyjechałam tutaj.
No, to powiem ci, fajna wycieczka. A Morskie Oko widziałaś przynajmniej? Jak Morskie Oko wygląda?
Było takie duże i była woda.
I naokoło góry. Znaczy się, że byłaś nad Morskim Okiem, zaliczyłaś Morskie Oko w wakacje, tak? Przejechałabyś się jeszcze tam raz? Już nie.
Bo tam się długo tam się jedzie.
Aha, czyli wolisz takie krótsze wycieczki. Dzieci się nudzą, jak się długo jedzie. No właśnie, tutaj jest apel do rodziców, żeby was na krótsze wycieczki brali, tak? Bo się dzieci nudzą. Bardzo wam dziękuję, o, tu jeszcze kolega chciał coś dodać.
Jeszcze byłem na ciepłych źródłach.
A byłeś w ciepłych źródłach, tak? I co? I tam faktycznie ciepło jest w tych źródłach?
No bardzo. Tylko w jednym źródle jest bardzo zimno.
Żartuję. Aha, takie ciepłe i zimne źródło.
I są jeszcze występy.
W tych źródłach są występy?
No i śpiewają.
Kto śpiewa?
Pani taka.
Aha. No to fajna wycieczka. Słuchajcie, a wakacje się nam już skończyły, a wy myślicie o następnych wakacjach, a właściwie o feriach zimowych? Myślicie już, czy jeszcze nie?
Tak. Tak, myślimy.
Macie jakieś plany?
Tak. Tak.
I na przykład gdzie byście chcieli pojechać?
Ja chciałam by pojechać do babci. A ja chcę pojechać na plażę.
No, w zimie będzie trochę ciężko, ale ja mam nadzieję, że spotkamy się tutaj po feriach zimowych i powiecie mi, gdzie spędziliście ferie zimowe, dobrze? To teraz pomachajcie dzieciom. Wiecie co, i taki mam pomysł. Przypomnijcie im nasz znak rozpoznawczy. Buziaczek jak wygląda. Wszystkim dzieciom wysyłamy buziaczka. Jeszcze!
Upalny dzień jest na plaży okej. Bierzemy więc dobry humor i krem. Na głowę coś, jakiś listek na nos. I ciemne szkła, by wyglądać jak star. Hit sezonu to są ciemne szkła. Każdy smerf co roku nowe ma. To taki, mówię wam, niewinny smerfny szpan. Śmiejemy się, lecz cóż, każdy w to gra. Niewinny smerfny szpan, na plaży nowe szkła. Niewinny smerfny szpan, na plaży nowe szkła. Na plaży smerf może robić co chce. W okręty grać, lizać lody lub spać. Opalać się, wciągać muszle na brzeg. Na grzybach fal jak na konik dać bal. Hit sezonu to są ciemne szkła. Każdy smerf co roku nowe ma. To taki, mówię wam, Niewinny smerfny szpan. Śmiejemy się, lecz cóż, każdy w to gra. Niewinny smerfny szpan. Smerfy. Na plaży nowe szkła. Plażowe smerfy. Niewinny smerfny szpan. Smerfy. Na plaży nowe szkła. Smerfy. Plażowe smerfy. Smerfy. Plażowe smerfy. Smerfy.
Zobaczyliście właśnie, jak przedszkolaki spędzały wakacje. Posłuchaliście o tym, co działo się u babci, nad morzem, w górach i tak dalej. Niektórzy z Was nawet byli za granicą. Mam nadzieję, że wszystkie dzieciaki w jakiejś fajnej formie odpoczywały w wakacje, żeby nabrać sił na cały rok szkolny. Następny program za tydzień o 16:20 w Małopolskiej Telewizji Kablowej. Przypominam wszystkim, a tematem tego programu będzie bardzo prosta rzecz. Co robić po przedszkolu i po szkole, żeby rozwijać swoje zainteresowania. Mam nadzieję, że z naszą kamerą udamy się do kilku miejsc i pokażemy Wam, gdzie można rozwijać swoje zainteresowania. Do zobaczenia przed telewizorami 16:20 w każdą niedzielę. Cześć!